Hejeczka, tutaj LightingAngel jedenaście. Dzisiaj sobie popiszę Cleverbot. Tak. Tak. Tylko sorry, no bo ja mam taki zatkany nos. Yy, I dlatego się nie dziwcie, że mam taki dziwny głos. Yy, no właśnie, przywitamy, nie? Yy, hej. Co on tak długo odpisuje? Co to jest? Idę, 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 idę. Szo. Ślub. W szafie. Pozdrowienia Quick. No okej, pokaż w szafie. Ale co? Już się boję tego Cleverbota. Czy gramy w Minecrafta? Nie, w Simsy. Co? Nie. W Simsy. Co to się wykrzyknik dało? Co to jest Maudi? Y nie wiem! Y nie wiem. Nie wiem! A B. Albo...
Co ty świnie mi otworzyć normalnie?
To jest...
Zawsze.
Guru. A je.
A idź.
Jakie? A je.
Może zrób coś ciekawego. Ktoś chce, żeby zrobiła coś ciekawszego, daje lajka i zacznijmy prawdziwą rozmowę.
Co jakie?
No, no srakie, no.
A nie wiem. No to to srakie. A show me caps lock.
No pi... <laughs>
Sra! Jesteś niemiły. Jesteś niemiły?
Nie. <laughs> Jesteś niemiły? A ja to pomagam trochę.
No właśnie, ona pomaga. Tak. Y
Uuu, ja jestem niemiły? Nie.
y zmienimy temat, bo troszeczkę dziwnie. Lubisz arbuzy? Nie. Nie. Złamałeś moje serce. Złamałeś. Aż moje serce.
A jakby co, to ja też...
Lubisz arbuzy? Nie.
A jakby co, to ja też mam katar, więc...
No, znaczy takie zakatarzone osoby, jak jest taki upał.
<clears throat>
Ja jestem chłopakiem. Boże! Okej.
To tak. Jeżeli by...
Też nie wiadomo, bo wiecie, to może być dziewczyna.
Jeśli tak... Jeśli byście chcieli...
Very big.
Czyli coś tam, nie pamiętam. Nie chcę mi się.
Jest!
To jest proste, ale mi się nie chce.
To, co to? A nie.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Cleverbota, to piszcie.
To! W T F.
Piszcie, jak chcecie więcej.
No właśnie, piszcie, piszcie, bo to jest takie W T F.
I dawajcie lajki, bo ten odcinek jest nudny, ale bo nie, nie mam pomysłów.
It is where rabbit men are from.
Jesteśmy takie chore i nam się nie chce.
Co to jest?
Dobrze, myślę, że te, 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 teraz y, to jest pytanie ostateczne. Musimy wymyślić. Czekajcie, zaraz wracam do Was po krótkiej przerwie. I po prostu potem mówimy Wam, jak się kończy odcinek.
Yy. No dobra, dobra.
Dobra, więc krótka pauza. Dobra, co tutaj napiszę? Coś ważnego, co nie zakończymy odcinek. Więc,
Co dostałem? Dobra, pytanie ostateczne.
co do
Co dostałem?
matematyki.
Po co z matematyki? Z matmy.
Yo.
Przyznaj się. Nie, jaki... Boże. Pisać nie umiem.
Dobra, nawet nam się nie chce, bo wiecie, my umiemy pisać, ale nam się nie chce.
To dostałem z... Właśnie. Sześć.
Uuu, congratulation!
Congratulations. Gratulacje.
No i na tym będziemy kończyć odcinek.
Dzięki.
Dzięki. No i na tym cudownym ruchu będziemy kończyć nasz.
Pozdrów widzów.
Pozdrawiam widzów LightingAngel jedenaście. Zapraszam na mój kanał Kisiela.
I Kisiella.
Yo.
Tak?
No i to było na tyle w tym odcinku i pa pa.
E, dobra. No to tyle. Pa, pa. Aha! Ten Cleverbot jest też dziwny.
Okej.
Bo nie lubię arbuzów. Eee.
Okay. Dokładnie. Kurde.